Kochaj bliźniego siebie jak siebie samego. Kochaj bliźniego swego jak siebie samego, tak powinien powiedzieć. Witam Cię na kanale Śladami Ojca Pio, z tej strony Stanisław Sadowski. Salve Maria. Bliźniego swego jak siebie samego. Dzisiaj sobie porozmawiam o miłości Ojca Pio, jaką on miał do współbraci też. On żył we wspólnocie kapucyńskiej. Jeżeli jesteś pierwszy raz, zawsze proszę o to. Subskrybuj kanał, bądź na bieżąco z Ojcem Pio, z tym wielkim świętym. I tak samo polub kanał, klikasz polubienie i prosisz Ojca Pio o błogosławieństwo. O błogosławieństwo dla tego kanału, dla siebie, aby otrzymać jak najwięcej łask. I piękna historia. Ojciec Pio prosi, pokazuje, jak on ofiarował się to za innych. On był człowiekiem ogromnej pokuty już za młodu, jak był jeszcze w nowicjacie czy później. I jest bardzo piękna historia związana, kiedy ona wydarzyła się w Wielki Piątek, a więc tydzień temu to praktycznie wspominaliśmy, Wielki Piątek. Był współbrat, to był 30 marca 23 roku. Współbrat Gilio. I on spędzał okres Wielkiego Postu bogaty w ostre posty i był bardzo podchorował się na zdrowiu. Ojciec Pio najwidoczniej to zauważył, jak on osłabł na swoim zdrowiu. I warto wspomnieć, że kapucyni żyją jedną z najbardziej takich, w tamtych czasach w szczególności, żyli bardzo taką regułą ostrą, bardzo wymagającą regułą. Przykładowo w nowicjacie Ojca Pio tylko niewielu współbraci przetrwało w ogóle nowicjat. Wielu z nich po prostu zrezygnowało. Często właśnie z braku powołania po prostu, bo to było, widać było, ale Ojciec Pio też pomagał tym, którzy nie mieli, znaczy mieli powołanie, przepraszam, pomagał im, aby wytrwać. On miał ogromną miłość, miał ogromny taki apostolski gorliwość za tych bliskich, z którymi był. I co się dzieje? On zauważył, właściwie on bardzo, ten brat Gilio, no, podupadał na zdrowiu. I on, Ojciec Pio, był też bardzo surowo żył i on wręcz wstrzymał się w ten dzień od kolacji, od posiłków. Bez posiłku chciał wytrwać cały Wielki Piątek. I ono to pozwolił właśnie, zobaczył, że Gilio bardzo, no tak wspomniałem właśnie, podupadł na zdrowiu. I on poprosił tylko o filiżankę czekolady i kilka owoców, kilka małych tam trochę owoców. I zamiast to zjeść, zamiast to wypić, on ofiarował to dla Gilio, ojca Gilio, bo widział, jak on potrzebuje pokarmu. I co się dzieje? Ojciec Pio bierze właśnie tą Przyjmuje właśnie tą filiżankę czekolady, tam parę owoców i on jeszcze to ofiarowuje dla Giglio, że on mógł mieć coś zjeść, bo był bardzo podupadły. Ojciec Giglio na początku niechętnie to przyjmuje, a później jak ojciec, on przyszedł, to wtedy ojciec Pio jeszcze poprosił o swoje, żeby razem z nim spożyć posiłek. To była jakaś ważna miłość bliźniego w drobnych gestach, codziennie okazywana. Często, jeżeli właśnie kogoś wręcz mam do kogoś niechęć, do kogoś wręcz jakąś taką niechęć mamy, no czas mamy takich ludzi, których nie lubimy, to wręcz czasem niektórzy mówią fałszywie, że takie właśnie gesty grzecznościowe to jest coś fałszywego. To jest takie narzucanie sobie maski. Nie. Kościół katolicki celowo uczył zawsze manier, celowo też nauczył właśnie takich gestów grzecznościowych, żeby w nas też to przełamać. Aby wręcz przełamać taką barierę, jaka każda osoba ma wokół siebie. To właśnie grzeczność, życzliwość przełamuje w nas te bariery, którą każdy z nas ma. A to jest tak ważne. Ważne praktykować taką życzliwość w codziennych relacjach. Tam <laughs> mniej się naśmiewać, mniej się wykłócać o jakieś głupoty, a wręcz taką życzliwością żyć i to pomaga. Pomaga często właśnie naprawić relacje z innymi. Naprawić z innymi relacje. Ojciec Pio też widać to praktykował. Praktykował taką dobroć, dobroć w relacjach. To nie znaczy, że tylko tacy mamy być, bo wobec złych wrogów Kościoła trzeba reagować silnie. Tyle mam dzisiaj dla Ciebie. Subskrybuj kanał, bądź na bieżąco z Ojcem Pio i widzimy się jutro już o 6 rano. Święty Ojcze Pio, módl się za nami.
In nome del Padre, del Figliolo e dello Spirito Santo, e così sia. Sia lodato Gesù e Maria.
Oggi e sempre.
E